Serdecznie na spotkaniu kolędowym w Styrzyńcu. Wspólnie z panią dyrektor, witam bardzo serdecznie panią dyrektor Edytę Korneluk, Szkoły Podstawowej imieniem Janiny Porozińskiej w Styrzyńcu. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Ksiądz Jan Twardowski pisał, że kolendy to potrafią nas duchowo formować. Na pytanie, dlaczego śpiewamy kolendy, odpowiedział: dlatego śpiewamy kolendy, aby uczyć się miłości do Pana Jezusa, ale też dlatego, aby podawać sobie ręce, dlatego, żeby się uśmiechać do siebie, więc uśmiechajmy się do siebie, ale też dlatego, żeby sobie przebaczać. Nawiązując do tych słów, ja życzę i myślę, że tu pani dyrektor też przyłączy się do tych życzeń, życzę Państwu, aby to spotkanie dawało Państwu miłość, radość, uśmiech i różne emocje, te takie pozytywne. I żebyśmy z tego spotkania te emocje wynosili i przenosili na cały ten nowo rozpoczęty rok.
Znaczy ja się dołączam oczywiście do tych życzeń, a życzę Państwu miłego kolędowania, fantastycznego spotkania i wszystkiego dobrego.
Drodzy Państwo, dzisiaj kolędować z nami będą uczniowie Publicznej Szkoły Podstawowej imienia Janiny Porozińskiej w Styrzyńcu. I będą też występy zespołów Gminnego Ośrodka Kultury w Białej Podlaskiej, zespół Barwinek ze Styrzyńca, zespół Zorza z Cicibora i zespół Kalina z Perkowic, który właśnie dojechał do nas. Witamy wszystkich wykonawców bardzo serdecznie.
Była noc, ciemna noc, jak i mgła. Była noc, ciemna noc, ona szła. Dokąd idziesz, panienko taka krucha, jak światło do Betlejem panienka szła. Dokąd idziesz, panienko taka krucha, jak światło do Betlejem panienka szła. Uśmiechnęła się nocą z zachodu, srebro Gwiazd rozsypała na niebo. Już błękitny anielski korowód idzie świat betlejemską kolendą. Rozśpiewały się obłoki, roztańczyły, zaiskrzyły wszystkie gwiazdy, rozdzwoniły. Rozpadały się śniegowe płatki dla dzieciątka maleńkiego i dla matki. Był pastuszek bosy, na fujarce grał, w górach pasał owce i w sałasie spał. Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Gwiazdo betlejemska, zaświeć na niebie mym. Tak szukam Cię wśród nocy, tęsknię za światłem Twym. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn. Bóg człowiek z Panny Świętej, dany na okup win. Ja nie wiem, o mój Panie, któryś miał w żłobie tron. Czy dusza moja biedna milsza ci jest niż on?
Mario, czy ty wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebieskie ścieżki zna? Że dałaś życie temu, kto tobie życie dał. Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia powróci wzrok ślepemu? Mario, czy ty wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebieskie ścieżki zna?
Zaszło słoneczko w czas, pierwsza gwiazda już się świeci. Do stołu siadać czas, chociaż ledwo jest po trzeciej. Jedyna taka noc, bardzo długo wyczekana. Będziemy jak co rok kolędować na cześć Pana. Tylko jedna jest taka noc, śpiewać nam się godzi, bo na ziemię Pan z nieba zszedł i w stajence się narodzi. Tylko jedna jest taka noc, śpiewać nam się godzi, bo na ziemię Pan z nieba zszedł, wszystkich ludzi oswobodzi. Dziś w stajence mały Jezus się narodził i pobożnie swoje małe rączki złożył. Chociaż jest maleńki, błogosławi już wszystkim, którzy zaśpiewali mu. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem błyśnie nam promienna, gasząc w sercach naszych złość. I nadejdzie noc pojednań, tylko jedna w całym roku taka noc.
Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak.
Dlaczego dzisiaj Boży Aniele ogłaszasz ludziom wielkie wesele? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził.